Dobra wiadomość dla milionów pracowników w Niemczech. Nadchodzi wypłata dodatku urlopowego. Dodatek urlopowy w Niemczech jest dodatkowym świadczeniem wypłacanym pracownikom zwykle w maju. Jego wysokość jest zróżnicowana w zależności od branży i wielkości firmy. W ubiegłym roku wynosił od 150 do 2258 euro. W tym roku około połowa wszystkich pracowników w Niemczech otrzyma dodatkowe pieniądze na wakacje. To, czy firmy wypłacają roczne wynagrodzenie urlopowe, zależy nie tylko od ich wielkości, ale także od sektora gospodarki. Tylko w nielicznych przypadkach prawo nakłada na pracodawcę obowiązek wypłaty dodatku urlopowego. Dotyczy to tych branży, w których prawa pracownicze i wysokość miesięcznego wynagrodzenia określają zbiorowe kontrakty pracy lub umowy zakładowe opracowane w porozumieniu ze związkami zawodowymi. W pozostałych przypadkach pracownicy otrzymują dodatek urlopowy, jeśli stosowny zapis na ten temat został zawarty w umowie o pracę. Nie ma określonego odgórnie terminu wypłaty dodatku urlopowego. Zwykle jednak pracownicy dużych korporacji i przedsiębiorstw otrzymują go na przełomie maja i czerwca. W mniejszych firmach wypłacany bywa również w innych miesiącach lub tuż przed przejściem na urlop. Wysokość dodatku urlopowego obliczana jest przeważnie w następujący sposób. Kwota średniego wynagrodzenia z ostatnich 3 miesięcy, bez nadgodzin, podzielona przez 65 dni i następnie pomnożona przez liczbę dni urlopu.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.